W gorącej atmosferze upłynął ostatni dzień przyjmowania zgłoszeń na jesienną edycję Międzynarodowego Konkursu dla Projektantów i Entuzjastów Mody Off Fashion. Sztandarowe wydarzenie kulturalne Kielc odbędzie się tym razem pod hasłem Chinatown. Jak takie motto zainspirowało twórców, okaże się po przejrzeniu wszystkich nadesłanych projektów.
Ja najchętniej to widziałabym Chiny z okresu takiej wielkiej swojej świetności, czyli Chiny czy Chinatown inspirowane ich wielką kulturą, wielkimi dynastiami. Natomiast oczywiście Chiny współczesne, poza tym, że gospodarka jest na najwyższym światowym poziomie i należą do jednych z najbogatszych, o ile w ogóle nie są najbogatszym w tej chwili państwem świata, no to mają bardzo różne twarze.
To już 16. edycja Off Fashion. Projektanci wiedzą, jak ważna jest kreatywność, ale także perfekcyjne przygotowanie zgłoszenia.
Przychodzą projekty takie dopracowane, zrobione, odszyte, bardzo dobrze wystylizowane zdjęcia, a nawet i się zdarza, że konstrukcyjne opisy. Mamy tradycyjne stroje, trochę podobne sukienki do pagody chińskiej, do różne takie szaty chińskie, złocenia, hafty i tak dalej. Także jest kilkanaście takich projektów typowo jakby historycznych, tradycyjnych Chin, ale raczej młodzież tutaj idzie w nowoczesność.
Konkursowi, który jest wielkim świętem mody w Kielcach, zawsze towarzyszy szereg różnorodnych imprez. Pierwsza z nich już 8 listopada na Wzgórzu Zamkowym.
Bardzo interesująca wystawa. Są to projekty butów bardzo zdolnego projektanta, który jeśli chodzi o projektowanie butów, to właściwie w Polsce i w Europie numer jeden, Przemysław Piniak. Robimy to wspólnie ze Wzgórzem Zamkowym, z Instytutem of Design. I oczywiście kolejna wystawa, no wspaniała, tutaj chyba dla wszystkich pań polecana, Śniadanie u Tiffany'ego, czyli moda jak biżuteria.
Jeśli dodać do tego jeszcze pokaz mody młodych projektantów, ceremonię parzenia chińskiej herbaty czy projekcję filmu Chinatown, to już widać, że na jesienny Off Fashion po prostu trzeba się wybrać.